Seul, dzień drugi. Pierwsza rzecz do załatwienia, musimy załatwić internet, żeby wiedzieć, gdzie w ogóle jesteśmy i co mamy robić. Internet załatwiony, mamy internet, jeszcze pani mi wymieniła szybkę w telefonie, bo była zepsuta. W ogóle okazało się, że pani, która nas obsługiwała, chodziła z sapem do gimnazjum, więc świat jest mały.
너무 커졌다는 거야. 옛날에는 조금 말렸었는데 어 이게 덩치가 너무 커져서 몰라봤는데 나라더라고 하는데 나도 알아봤어.
Hola.
그 나중에 이름 얘기해주니까 기억나더라고.
What's this up?
It's got pork and beef, spring onion, garlic, and ginger.
Mm.
맞나?
Pani przyszła z nożyczkami nam pokroić makaron. Tu koreański makaron na śniadanie i pierożki, a teraz idziemy zwiedzać. Wszystkie poprzednie wizyty w Seulu spędziliśmy na obiadach rodzinnych, <laughs> więc w sumie praktycznie nic nie widzieliśmy, więc tym razem przy tej wizycie uskuteczniamy zwiedzanie. Wylądowaliśmy teraz w Itaewon, które jest taką międzynarodową dzielnicą z podobno bardzo dużą przewagą Amerykanów, ponieważ tutaj w pobliżu znajduje się amerykańska baza wojskowa. Więc faktycznie całkiem sporo białych twarzy. Dokąd płyniesz? Tam jest ściana. Jak na razie na Itaewon na każdym rogu są sklepy z ubraniami oraz kebaby. Z tymi kebabami to tak bardzo swojsko. Jest turecki kebab. Zapuściliśmy się trochę w głąb z daleka od tej głównej ulicy na Itaewon i trafiliśmy w sieć takich maleńkich uliczek. I to jest mnóstwo takiej starej zabudowy. W ogóle nie czuć, jakby to był Seul. Naprawdę to jest bardzo przyjemnie, mimo że jest jakieś czterdzieści stopni w tym momencie. Wszyscy się zawsze starają porównać Seul i Tokio. Dla mnie to są zupełnie dwa inne miasta. Ale tutaj te uliczki Itaewon faktycznie w jakimś stopniu przypominają takie malutkie uliczki w Tokio. Ale poza tym wydaje mi się, że na tym się podobieństwa kończą.
Właściwie w jednej z tych uliczek teraz znaleźliśmy palarnię kawy i ona ma klimat totalnie jakby mogła być w Melbourne. Wygląda super, tylko że ja kawy nie piję. So how is the coffee?
It's really nice. I can taste um, dark chocolate.
Wymyślił to. Ale nie, miejscówka jest naprawdę super. Odhaczyliśmy Itaewon i teraz jedziemy na kolację. W ogóle prowadzenie samochodu w Seulu to jest niezła przygoda, ponieważ tutaj nikt nie używa czegoś takiego jak kierunkowskazy. Ja myślę, że oni po prostu traktują je jak takie dekoracje przy kierownicy. Jeżeli chcesz zmienić pas, to po prostu go sobie zmieniasz i możesz to zasygnalizować na przykład wciskając klakson, bo czemu nie? Koreańczycy są jeszcze mega patriotyczni, jeżeli chodzi o wybór samochodów. Wszyscy jeżdżą Kiami, Hyundaiami, Daewoo. Czasem zdarzą się samochody Samsunga, bo jeżeli nie wiecie, to Samsung na rynek koreański produkuje również samochody. Tak samo dosyć konserwatywnie podchodzą również do wyboru kolorów samochodu, ponieważ wszystkie samochody są tutaj białe, czarne, szare albo srebrne. Czerwony samochód widziałam jak dotąd jeden. Jeszcze praktycznie przez cały czas mijamy jakieś stłuczki, ponieważ ludzie praktycznie nie przestrzegają tutaj żadnych przepisów drogowych. Włączają się do ruchu jak chcą, wymuszają pierwszeństwo. No i tak to się niestety kończy. Przed chwilą się tutaj przed nami stuknęły dwa auta. No i tak wyglądają uroki jeżdżenia po Seulu. Jeszcze na koniec idziemy na chimek, czyli chicken and maekju, czyli koreańskiego smażonego kurczaka i piwo. Na zdrowie. Są ogórki kiszone, takie prawdziwe polskie ogórki kiszone, serio. I jakieś te ciasteczka. Ten. Pycha. Okej, to jest tyle na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, pamiętajcie, łapka w górę i subskrypcja. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.